Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony MafiaSolec, a ja witam was w Rocket League'u i dzisiaj to troszkę taki nieco inny odcineczek, bo to będzie pack opening, bardziej skrzyń, skrzynia opening, case opening. Ze mną w tle będzie towarzyszył mi mister mradamo piętnaście.
Cześć, cześć, witajcie.
Eee, długo się zbierałem do tego odcinka, ale udało mi się wreszcie pozbierać skrzynki, porobimy też sobie jakieś tam kontrakty, różne takie duperele, wreszcie zobaczymy, jak to będzie wyglądało nam e, w Rocket League'u, czy to będzie troszkę jak a la C S, e, bo jeszcze wcześniej nigdy nie otwierałem. Otworzymy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, akurat mam uszykowanych jedynek, no i pięć dwójek, dwójki jak sami widzicie troszkę częściej wypadają. E, ja ogólnie dziękuję chłopakom z Game Unity i tutaj chłopakom ode mnie z teamu, bo naprawdę każdy co miał to tam mi podrzuca, podrzucił zawsze jakąś skrzyneczkę, e, żebym mógł sobie wreszcie ten pack opening zrobić. Także może co, zacznijmy, zacznijmy od tej jedynki, bo powiem wam, no tutaj każdy chyba chciałby tego Dominusa G T trafić.
Zgadza się.
Ja dałem jedną skrzynkę Jarowi kiedyś, e, jedynkę, no i mu, i mu się trafił. Powiem wam, no fart w luj, mam nadzieję, że u nas będzie też taki. E, tutaj jeszcze mamy coś pod planeką, nie wiem co, bardzo fajne alofelgi są, kurde, no nie no, coś bym chciał na pewno z tego trafić, także bez zbędnego gadania otwieramy pierwszą skrzynkę, ale dosyć fajnie, powiem ci, Adaś losuje.
Serio? Aż, aż nie.
No tak leci w dół, cały taki, wiesz, pionowy. I co tu wyjdzie? O ja, Dominus przeleciał. Będzie malowa-, no, alucha bym chciał. No będzie jakieś malowanie. E, na koniec odcinka sobie... A to malowanie, a breakout!
No minus przeleciał, tak to fajnie.
No to ten, Don't Max, o, Matrixa to chcę, bo ten, Dawidek ma to malowanie, wiesz, które takie.
Aha, no wiem.
No, zajebiste, także sam początek dosyć fajnie udany. E, myślę, że
No to chyba najczęściej wypada, mi się tak zdaje.
otworzymy sobie jeszcze jedną teraz i sprawdzimy, co nam, co nam jeszcze dropnie. Później weźmiemy sobie dwie dwójki i tak będziemy po dwie losować. E, jestem bardzo... No nie, no Dominus znowu przeleciał. Wróć się, wróć się. O, będzie aluch. Będzie, będzie aluch. Będzie aluch, chyba taki Tanas ma, ten taki z czerwoną, fajną ramówką.
Aha, no, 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 to już wiem co.
E, zajebiście wygląda, powiem ci, już swojego starego Dominusa też zrobię. E, jakoś powinien...
Tam podrzucisz coś, jak ci się zdubluje.
E, no to wiesz, to coś tam się podrzuci.
Za tą skrzynkę.
Dobra, my sobie be, ble, back zrobimy, do tyłu się cofniemy i otworzymy sobie teraz dwójeczkę. W dwójeczce jest taki dość fajny, duży samochód. Nie wiem, jak się tym jeździ, wygląda dość pot-, potężnie. E, troszkę pewnie zużycie niej teraz nim i latanie nie będzie wchodziło w grę, ale myślę, że taki do pojeżdżenia i postanie na bramce całkiem w porządku. Ja sobie go zaznaczę i kliknę, może mi się uda go wylosować. Jeszcze osiem kej mamy. Mm, nigdy, powiem wam, w C S-ie nie otwierałem tych skrzynek, a zawsze, jak teraz w Rockecie jest taka możliwość, zawsze chciałem to zrobić. I bardzo długo na to czekałem, niestety będziemy mieli malowanie kota. No, tego malowania jeszcze u chłopaków nie widziałem.
A, to jest na ten specjalny taki inny samochód. Szkoda, bardziej bym wolał wszystko na tego mojego Dominusa. No ale jak powiedziałem, że po dwie, to po dwie.
Dominus.
No chcę chociaż, żeby, no ze dwa samochodziki, żeby mi dropły. Fajnie by było, bo jednak no tych troszeczkę tam tego openingu będzie, a luchy przeleciały, nitro, chociaż o takie nitro. No i super. O, to nitro mi się podoba. E, nie wiem, czy Adam, wiesz, to erupcja wulkanu jakby.
O Boże.
E, dosyć fajnie to wygląda.
Te wulkanu?
Może być.
Nie kojarzę.
Myśl, myślę, że może być. E, dobra, polecimy sobie jedyneczkę.
Nie kojarzę, powiem ci szczerze.
Um, co byśmy mogli tu... Nie wiem, czy tym samochodem bym chciał jeździć. No ale oby coś trafiło. Jedziemy. Jedziemy z tym. Raki... Nie, nie zdążyłem przeczytać, jakiś na ry samochód jeszcze jest w tym.
<laughs> Rakicić.
Dokładnie. Dropnij. No nie, no Dominus przyleciał. Dlaczego? No i kolejne malowanie. Ja. Ogólnie nie wyszło tragicznie, bo zdałem chyba dziewięć euro za dziesięć kejów. Aha, to jest na ten, na ten samochodzik. Ten samochodzik chyba prawdopodobnie mam. Tak, mam go. Także jakieś to malowanie na niego było, ale nie jest jakieś tam świetne, że tak powiem. Eee, dobra, dajmy jeszcze jedną jedynkę. Kurde no. Czy to nie wiem, trzeba jakoś to ustawić, że mi dropo tego Dominusa, czy co? Proszę, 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 już widziałem, że przeleciał.
Tak.
O nie, jakieś tu było nitro, znowu jakaś... Co to jest?
Akcja.
Eee, palma? To chyba malowanie kolejne. Dokładnie. <laughs>
Ja cię zlagowało, że nawet nie wiedziałem, o co chodzi.
No, powiem ci ogólnie tu jest momentami lag, aż jak wiecie, te skrzyneczki lecą, jak sami to widzicie. Ej, no ja chcę samochód przetestować dzisiaj, nie ma mowy, że stąd wyjdę. Najwyżej kupię jeszcze, ale nie mamy jedynek. cztery keje zostały. Została mi po, po dwie teraz otworzę.
Widzę, że ten pack opening jest taki trochę jak w Fifie, co nie?
Dwójki.
Chcesz tego Ronaldo, ale pewnie ci i tak przeleci.
Trochę tak. O ja! No kurwa, o jedno i bym miał ten dekal taki specjalny. Yy, to malowanie to pod plandeką chyba jest, czy to skin jest jakiś specjalny, nie wiem.
Aha.
O ja, szkoda, byliśmy blisko. No to co, lecimy jeszcze raz tą dwójeczkę, tak jak obiecałem. Ale te ładne oponki tam były za luskiem. No nie pogardziłbym, ej, no ja chcę, żeby mi tu coś dropło jeszcze ciekawego. Proszę, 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 proszę. No nie. O kurde, blisko było, lobby, lobo. Mm, a to malowanie już kogoś widzi.
Lobby.
Aha, to jest na ten mój samochód, co kiedyś grałem tym Mercem, jak pamiętacie. Już dawno nim nie grałem, raczej nim nie pogram.
O!
Bo już jestem przyzwyczajony do tych e, samochodów bardziej latających.
Do lotów.
No i tutaj, jeżeli... Proszę, wyskocz mi Dominus. Proszę, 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 proszę. O kurde, raz już przeleciał. Drugi raz. Trzeci.
Czy...
Cicho.
Kurwa, aluch tu nie będzie. Będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie. No kurde, znowu malowanie. Ben, powymieniam te malowanie, no bo po co mi to? Może z kontraktu coś poleci. Aha, poleciał na ten nowy samochód, to jest ten e, troszkę lepsza wersja Dominusa, który ja mam.
Może coś dla mnie?
Mam go też kupionego, bo to jest w dodatku, tylko nie gram nim, ponieważ strasznie ciężko mi się nim lata. Ogólnie malowanie kozackie. Może się przyzwyczaję, do tego samochód zobaczę. Ale no chciałem tego Dominusa, co tu ma, nie wiem, turbinę chyba jakąś wyjętą z przodu na masce. No i została nam ostatnia niestety skrzynka. I kurczę, no bo Jarecki otworzył trzydzieści skrzynek, dopiero za trzydzieści mu dropło. Mm, taki trochę Gaben.
O, no to... To na pewno. No to jest Steam jednak, co nie?
O nie, przeleciał samochód. No i kurde, Aluch jeszcze blisko. Nie przepchnę już tego, dwa razy kota mamy. Dobra, zrobimy kontrakty z tego, jeszcze nie ma co się łamać, bo widziałem, że komuś z kontraktów kiedyś Dominus wyleciał. Eee, także no szkoda, że nic takiego lepszego nam nie dropło, ale dobra, nie ma się co łamać. Lecimy kontrakty z tego, co mi na razie Adaś po, podawał i chłopacy. Mm, dobra, myślę, że z tego można zrobić, bo ja raczej tego nie będę używał. Aha, mamy jakieś okularki, dobra, i to mniej więcej okularki nam daje wtedy jako z niebieskiego, widzicie, tu już jako niebieski skin wtedy nam to liczy, okej, super, mi się podoba. Mm, myślę, że nie będę tego, wiesz, dajesz zwykłe, nie, a dostajesz za to trochę lepszy.
Jak, jak chcesz, niebieski skin. Fioletowy zaraz będzie.
Myślę, że nie będę o z tych łapek korzystał, dobra, mamy kolejny. Na koniec, aha, mamy kolejne malowanie, ono też jest niebieskie, także spoko, mi pasuje. Tutaj mam po dwie rzeczy, jak widzicie. Eee, tutaj są te łapki. Dobra, możemy zrobić kolejny kontrakt. O kurwa! Ale zajebistą czapkę dostałem. Wiesz, Adam, kojarzysz takie czapki, jak się idzie czasami na imprezę, jest taka czapka jakby e, budowlańca i po bokach można te dwie puszki założyć? Takie do picia?
Mhm. A, no, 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 tak, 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 tak.
Widziałeś to kiedyś? Te słomki takie co... No to taką, taką czapkę dostałem. Fajną, jej nie wymienię, bo jeszcze takiej nigdy nie miałem.
A ja miałem, mam też takie coś.
Masz to? No fajne, bardzo fajne.
No.
Dobra. Eee, to lecimy. Co tu nie będzie ładne? Tak, leci takie coś. Aha, z tych nie mogę. Dobra, wstecz. A z tych? Aha, kurczę, serio nie mogę tego razem? Razem? Nie, nie mogę. Jak... Kwas trochę. Mm, dobra, to jeszcze zróbmy z takich, co ja nie będę korzystał. Eee, czapek. Róża mi na pewno się nie przyda, to też nie. Papugę zostawię. O, to mi się nie podoba. Dobra, może uda nam się wtedy pięć zebrać z kontraktów. Dobra, mamy kolejne malowanie, super. Skrzynek nie da się niestety chyba wymienić. Dobra, jeśli chodzi o czapki.
Ja też nie wiem.
Czapki to mam... Tak, nie będę korzystał z tej. Nie będę korzystał z tego, z tego. E, Aladyna to sobie zapalę może kiedyś. O nie, tego nie będę korzystał.
I myślę, że ta, dobra, mamy kolejny kontrakt. Tak zwany kontrakt, wiecie, ja sobie to tak nazywam. Dobra, okej. Jak to jest z malowaniem? Dobra, to możemy... Tak. Aha, kurde, cze-, nie, czemu ja to klikłem? Dobra, możemy to dać. Możemy to dać. Okularki też, to mi się nie przyda. I to mi się nie przyda. I teraz, co to będzie z tego? Co? Error? Rocket League Server? Coś się pogięło. Dobra, jeszcze raz próbujemy. Tak, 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 tak. Accept. No ja, Adaś jesteś?
No jestem, jestem zawsze.
Ej, myślałem, że mi Rocketa wywaliło. Nie wiem czemu. Nie mogę, jak sami widzicie tutaj teraz... Yy,
Może bugi ugi są na serwerze.
yy, nie wiem, dziwnie się to stało teraz. Czekajcie, jeszcze raz spróbujemy na spokojnie. Jeżeli jest tych, to pięć, to nie, na pewno nie, tego nie wezmę. Jeżeli bym chciał te, no okej, ja bym chciał te wtedy, to jest to, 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 accept. E, select on items in the quality serial continue. Yes, trading, unkowy. Skarżenie zamknij, a nie, coś, że później, coś z serwerami jest nie tak. No niestety szkoda, ale może w następnym odcinku to pociśniemy, a ja teraz e, przebiorę tego swojego Dominusa. Tylko czekajcie, ja sobie wezmę innego, bo tym już się tak podszkoliłem grać. O, ten mi się w ogóle samochodem niedobrze mi się tym gra. O, patrzcie, tu mam tego dom-, Dominusa normalnego. Mm, tutaj ten Breakout mój, gdzie on jest? Breakout. No on praktycznie, wiecie, prawie jak Dominus. Eee, Okej, to będzie to. Do tego teraz tak, mamy aluski. Aluski są te. Nie, no całkiem fajnie wyglądają. Jak widzicie, trochę z dodatków tego już mam. Eee, myślę, że możemy tą naszą czapeczkę mu założyć, która nam tam dzisiaj dropnęła. Moment, moment, gdzie to jest? Ładuj się. Jo, coś jest z serwerami, jak widzicie, bardzo długo ładują mi się rzeczy. O, jest czapeczka. Aha, dosyć spoko wygląda. Eee, właśnie, malowania. Są malowania, super. Jak to właśnie będzie wyglądało teraz? To nie. O, to malowanie sobie damy, kozacko to wygląda. Gitara się ma łokieć pięta. Mhm.
Siemano kolano, tak?
Czyli dokładnie. Eee, aha, czyli tutaj tylko po jednym kolorku mogę sobie wziąć. No to akurat dopasujemy sobie te kolorki, jak widzicie, pod naszą butelkę. No i jak to często z moim internetem bywa, weźmiemy sobie e, ten oto <laughs> zerwanie internetu, tą taką, nie wiem jak to można, zawieszkę.
Ach, połączę.
E, tutaj, w której to miejsce najczęściej flagi są. Dobra, myślę, że tak i możemy jeszcze spróbować, żeby ten odcinek nie był za długi. Możemy spróbować jeszcze raz. Czy uda nam się zrobić z tego kontrakt, czy też nie? Aha, tutaj mamy e, online items, coś jest, coś tam, nie wiem czemu to tak... Aha, widzicie.
Może po prostu ten, wymiana online jest niedostępna.
No dokładnie, nie, bo widzę, nawet teraz mi się w ogóle nie ładują, wiesz. E, szkoda, że akurat to na, na odcinku mi się to akurat zdarzyło.
No wiesz, no to są serwery, tak?
Bo powiem wam, że e, z chęcią bym sobie tak to coś tu zrobił. No ale trudno, nie wiem, czy zagrać jednego mecza jeden na jeden akurat tym samochodem teraz?
Grałbyś czy nie grałbyś?
Powiem ci, że ja zagrałem wczoraj i naprawdę byłem z siebie dumny.
Yy, tylko boję się, że jak będzie z serwerami.
Fajne, dużo bramek. No jak są serwery nie tak, to żeby ci nie wyrąbało.
Nie no, niby, niby idzie. Także jednego meczyka jeden na jeden możemy sobie pyknąć. Albo wiecie co? Nie. Ja sobie taki odcinek zaraz będziecie i tak mieli z Rocketa za dwa dni praktycznie, bo Adaś musi się zmierzyć z Tanasem. Także tam sobie pooglądacie, a dzisiaj jak to pack opening, to tylko pack opening. A może w następnym, e, przy- na jeszcze następnym odcinku zrobimy sobie właśnie coś takiego jeden na jeden, zobaczymy wtedy, jakiego my będziemy mieli skilla, bo jak gram w drużynie, to nigdy tego czasami nie da się pokazać. Także co, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że przed następnym odcinkiem e, uda nam się zrobić kontrakt z tych niebieskich i może wtedy nam coś wypadnie. Także ja wam dziękuję serdecznie za uwagę, do kolejnego odcineczka, na razie trzymajcie się, cześć!
Hello.